Cześć, witajcie. Jestem Daniel hodowca. No i w dzisiejszym filmie puścimy sobie samiczkę. Mamy wtorek, już po południu. Dopuścimy sobie samiczkę kalifornijsko-czarną do samca kalifornijskiego Hawana. No teraz ruje, bo wczoraj znosiła jeszcze sierść. Muszę sobie otworzyć. Dobra. <clears throat> Tutaj sobie samiczkę postawimy. Chciałem Was też zaprosić do subskrypcji, zostawienia łapek w górę i dzwoneczka, być ciągle na bieżąco z moimi filmami. Zapowiadają się następne nowe nabytki. No zresztą widzicie, że tu jest pusto. Przygotowane pod nowe nabytki. Samiczka maruje, jak mówiłem, powykotowo. Okociła nam jednego młodego, niestety martwego, po tym samczyku. A zresztą dzisiaj pewnie pokażę w tym odcinku, zobaczę, czy dzisiaj mi się uda pojechać po nowe nabytki. Zresztą po tytule już wiecie, czy pokażę, czy nie. No ale ja jeszcze nie wiem. Tutaj mamy sobie samiczkę barana. No, a tutaj mamy wykot wczorajszy. W nocy się okociła. Z niedzieli na poniedziałek. Trochę tutaj mam mokro, muszę jej pościelić. No bo nie wywalam 2 tygodnie wcześniej przed wykotem. Tylko trochę mokro jest. Ale nie wiem, skąd tutaj tyle wody. Jak zawsze sucho tutaj jest. No i pościelimy. Ale naprawdę, nie wiem, skąd tyle tej wody. Pierwszy raz tak mam przy wykocie, że tyle wody. Trzeba będzie jej rzucić słomy, żeby miała sucho. Pierwszy malutki to jest po tym samcu kalifornijskim Hawana, do którego przed chwilą dopuszczaliśmy samicę. Drugi, ten malutki. Trzeci i czwarty. To jest wszystko. Zobaczymy, ile będzie Hawan, ile będzie czarnych. Jeszcze nie wiadomo. Oj. Ten malutki też powinien się odchować. No naprawdę, nie wiem, skąd tutaj tyle wody. Tak mokro. Może od kaczek. Tak, to będzie od kaczek. Bo to spływa w dół. No rzucimy jej za chwilę słomy, będzie siana, bo słomy nie mam. Skończyło mi się. To znaczy jest na górze, ale nie zwalam jej. Słomy rzucę jej później. Jak będę wywalał gnój, to w piątek.
A dzisiaj mamy poniedziałek, wtorek już. Przepraszam, przez te święta mi się myli i będzie miała suszej. Tak więc mamy 4 następne młode. Tutaj mamy jednego, czyli mamy 5 młodych. Dzisiaj z rana sprawdzałem, czy tamten piąty baranek żyje. Ten jeden. I żyje. Bierzemy sobie samiczkę. I drugi raz. Przepraszam, ale mi czkawka trochę złapała. I drugi raz dopuszczamy do samca. No. Nie na mnie się patrz. Samczyk jeszcze jest młody. Trochę jeszcze podrośnie. No ale on jest z września, tak? Z września jesteś? Tak, z września, o ile dobrze pamiętam. Kupywałem go, to miał 5 miesięcy i chyba go u ciebie w lutym kupywaliśmy. Musiał sprawdzić. Sobie zapisałem tam na kartce. Nie wiem, co jest to samiczko. Ostatnio też tak było, że tylko raz załapała. Wtedy co tego młodego jednego urodziła, też tylko raz. O, drugi raz. 3 razy będzie, to wystarczy. Tak więc wam pokażę samczyka, jak się prezentuje. No i jeszcze nie wrzuciłem wam tego filmiku. Dopiero w środę wam wrzucę tego, co było ostatnio. No, tak się samczyk prezentuje. Futro ma tutaj sprężyste. Ogólnie mogłem do niego rodowód dostać, ale nie brałem z rodowodem, no bo nie chcę królików ogólnie samice mam bez rodowodu. Co prawda będę je wymieniał na młode, bym mógł sobie kupić samicę z rodowodem. No ale nie zależy mi jakoś strasznie na tych rodowodach. Tak więc no nie hoduję, nie jeżdżę na wystawy. Mógłbym co prawda komuś sprzedawać młode z rodowodem. No ale nie wiem, w ogóle się nie znam na tych rodowodach, czy musiał się zarejestrować do jakiejś hodowli, żeby mieć ten rodowód, móc wystawiać, czy nie. Ale teraz ma napiętą skórę. O, teraz. Tak więc no po nim już mamy 5 młodych. No i skacze.
To, że ja się widzimy za jakiś czas. Jeszcze wyjmę tę samiczkę. Cześć, witajcie. Mamy sobotę, kilka dni później. No i co? Mam już te nowe nabytki. Nie tylko jedne nowe nabytki. No ale tamte w następnym odcinku. Tutaj zostały już same staropolskie. Tutaj sobie mamy kurkę karzełek. Wywaliłem od niej koguta, bo ją bije. Tutaj mamy dalej to parkę silek. Jajeczko jest. A tutaj mamy parkę reksów. Niespokrewniona parka. Tu mamy samiczkę. Tam mamy samczyka dalmatyńskiego w wieku 2 miesięcy. No i co? No wszystko pobierają. Widać, tam samczyk je. No nie wiem, co jeszcze mogę o nich dodać. Po 50 zł za sztukę, no widzicie, jeszcze malutkie są. No ale brałem tutaj blisko. Też ten plus, że blisko, to nie trzeba też wydawać na benzynę, czy tam ropę, zależy na co samochód jest. Nie trzeba wydawać ten pieniędzy. Tak więc tutaj bliziutko. No i mam dwie sztuki, parkę. No i hodowla teraz królików skompletowana jest. Mogę wam pokazać stado podstawowe, ale to w jednym z następnych odcinków. Chciałem wam pokazać stado podstawowe na początku tego kanału, bo ten kanał założyłem w grudniu. No ale tutaj sobie samczyk siedzi. No ale nie miałem wszystkiego, co chciałem. Na te reksy ogólnie czekałem ze 2 miesiące. No i nie miałem wszystkich sztuk, co chciałem. Nie miałem jeszcze kalifornijskiego samca. Miałem samca Rex, ale samiczkę Rex też miałem, ale czekałem właśnie na tego kalifornijskiego samca. Później jeszcze padły Rexy. No i tak czekałem cały czas, żeby wszystko było, skompletować całą hodowlę. No i już jest skompletowana. No a my sobie sprawdzimy jeszcze młode. No bo kilka dni ich nie sprawdzałem. Chyba w środę ostatni raz. Tak więc też sam nie wiem, co tam będzie. Wchodzimy sobie do boksa. Króliki miały wczoraj sprzątane, ale samicom z młodymi nie sprzątam. One mają tylko ścielone. Widać, że młody się rusza.
Tak więc co? Patrzymy, co tutaj siedzi. Oczki otwiera. On jest ze środy, to już powinien powoli oczki otwierać. Ze środy tamtego tygodnia. Oczywiście, no zobaczcie, jaki wielki kotlet. No już coś już chyba widzi. Nie, będzie na dniach otwierał. Chyba jeszcze nic nie widzi. No tak więc no jest jeden baranek. Teraz odsadzimy samicę po 2 miesiącach. Za 2 miesiące odsadzimy samicę. No i co? I od razu ją zakocimy, bo przy jednym to co ona tam się męczy. No i mamy drugą samicę. Ta jest czarno z 3 samic. No bo jak wiecie, jedna zmarnowała miod. Tutaj mamy samiczkę. To jest siostra tej, co zmarnowała miod. Z jednego gniazda. To znaczy nie zmarnowała, no ale martwego urodziła niestety. Tutaj mamy jednego, ale chudy ten jeden jest. Tu drugiego, trzeci i czwarty. Ale czemu taki chudy to on jest, to nie wiem. Zobaczymy. A tutaj już coś widać. A ten chyba będzie czarny. To jaki masz nosek? Ten może i będzie Hawana. A ten? Ten może też. No zobaczymy jeszcze. Co to będzie? Będę jej dawał więcej buraka. I tak ktoś wzięła, wrzuciła do wody. I tak buraka dostaje, ma cały czas pod dostatkiem, ale będę jej jeszcze więcej dawał. Tak więc to będzie wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, no i cześć.